Prezydent U S A Joe Biden odznaczył Leo Messiego, ale on nie odebrał medalu. Wojciech Szczęsny w końcu zadebiutował w barwach F C Barcelony, ale jaki był to występ, o tym powiemy za chwilę. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Arsenal traci bardzo ważne punkty, Liverpool może im daleko odjechać. Napoli nowym liderem Serie A. Władze La Ligi odmówiły rejestracji Daniego Olmo i Pau Victora. Joan Laporta już przeprosił piłkarzy, a Robert Lewandowski daleko w plebiscycie Przeglądu Sportowego. To są osoby, które ostatnio do nas dołączyły. Bardzo dziękuję. A jeżeli wy także chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej, to koniecznie kliknijcie dzwoneczek i dołączcie do nas. Życzę wam miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Jak co roku, tak i wczoraj odbyła się Gala Mistrzów Sportu, czyli plebiscytu organizowanego przez Przegląd Sportowy. To wydarzenie ma długą tradycję, bo pierwsza edycja odbyła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Wówczas za najlepszego sportowca Polski uznano Wacława Kuchara, wszechstronnego zawodnika uprawiającego wiele dyscyplin, ale w tym także piłkę nożną. Ale jak było wczoraj? Kto wygrał? Które miejsce zajął Robert Lewandowski? Oraz jakie są zasady głosowania? Zacznijmy od zwyciężczyni. Sportowcem roku została Aleksandra Mirosław, czyli mistrzyni olimpijska z Paryża. Drugie miejsce zajęła Natalia Bukowiecka, a trzecie Wilfredo Leon, gwiazda siatkówki. Robert Lewandowski uplasował się dopiero na pozycji numer osiem. Osobiście uważam, że to zaskakująco dalekie miejsce jak dla kogoś takiego jak Robert Lewandowski. Owszem, jego osiągnięcia z reprezentacją w tym roku no, były bardzo ograniczone, ale trudno znaleźć inną osobę, która równie skutecznie promuje Polskę na arenie międzynarodowej. Lewy ma jednak bogatą historię sukcesów w tym plebiscycie. Zdobywał złotego czempiona aż trzykrotnie w dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W całej historii tego plebiscytu piłkarz tylko pięć razy zdobył tytuł sportowca roku. Oprócz Lewego byli to Zbigniew Boniek w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, no i wspomniany już wcześniej Wacław Kuchar w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym. Warto wspomnieć o tym, że o wyborze najlepszych sportowców decydują kibice, ale także kapituła złożona z ekspertów. Ta ostatnia w tym roku wskazała dwudziestu pięciu kandydatów, którzy wyróżnili się w mijającym roku. Głosowanie odbywa się od początku listopada aż do końca grudnia. Głosy można oddawać na różne sposoby, przez kupony z przeglądu sportowego, es em esy lub też telefonicznie. Napoli powraca na fotel lidera Serie A. W ramach dziewiętnastej kolejki zagrali z Fiorentiną na wyjeździe i pewnie dopisali trzy punkty do swojego konta. Na stadionie rywali wygrali trzy do zera. Strzelanie rozpoczął Dawid Neres, który okiwał kilku rywali i wpakował piłkę do siatki. Po zmianie stron Romelu Lukaku wykorzystał jedenastkę, a w minucie sześćdziesiątej ósmej Scott McTominay pokonał byłego kolegę z Manchester United uderzeniem po ziemi.
Zdecydowanie nie był to dobry mecz Davida de Gei. Arsenal stracił bardzo ważne punkty, które mogą zadecydować o tym, kto wygra Premier League. Wczoraj zagrali z Brighton i tylko zremisowali po jeden. Udało im się dość szybko objąć prowadzenie, bo w szesnastej minucie, ale ostatecznie Pedro po godzinie gry zamienił rzut karny na gola. Tym samym kanonierzy już teraz tracą pięć punktów do Liverpoolu, a mają od nich o dwa spotkania rozegrane więcej. Punkty straciła także Chelsea, która zaledwie zremisowała z Crystal Palace po jeden. W dobrym humorze może być natomiast Matty Cash. Rozegrał całe spotkanie, a Aston Villa wygrała z Leicester dwa do jednego. Natomiast po stronie Lisów, a dokładnie w bramce, wystąpił Jakub Stolarczyk. Na zwycięską ścieżkę powrócił za to Manchester City. Wczoraj cztery do jednego rozbili West Ham United. Już po dziesięciu minutach Łukasza Fabiańskiego pokonał własny kolega, a nim zakończyła się pierwsza połowa, Erling Haaland trafił na dwa do zera. Piłkarze Pepa Guardioli nie przegrali od trzech spotkań. Dwie ostatnie ligowe potyczki wygrali. Więc wydaje się, że kryzys jest zakończony, choć wydaje mi się, że z takimi opiniami powinniśmy jeszcze poczekać. Trzy miesiące. Tyle na debiut czekał Wojciech Szczęsny i w końcu jego pierwszy występ w koszulce F C Barcelony stał się faktem. Polak dołączył do klubu z Katalonii na początku października i jak sam powiedział wczoraj w pomeczowym wywiadzie, spodziewał się, że nawet tyle będzie musiał czekać na pierwsze spotkanie. Wczoraj Barca zagrała w jednej szesnastej Copa del Rey z Barbastro i pewnie wygrała cztery do zera. Robert Lewandowski zdobył dwa gole i nieco po ponad godzinie gry opuścił murawę. Natomiast Wojciech Szczęsny rozegrał pełne dziewięćdziesiąt minut, ale w tym meczu no oczywiście nie miał za dużo pracy. Wykazał się tylko jedną obroną i zaliczył dwadzieścia dziewięć kontaktów z piłką. Pod sam koniec tego meczu rywal jeszcze założył siatkę Polakowi, ale całe szczęście bez konsekwencji. Obrona dobrze zareagowała i wybiła piłkę. Po meczu Wojciech dodał, że na tak złej murawie w swojej karierze jeszcze nie miał okazji grać. Faktycznie, jeżeli przejrzymy zdjęcia i nagrania murawy, to nie wygląda ona najlepiej. W każdym razie najważniejsze, że zachował czyste konto i zagrał pewnie, pomimo tak bardzo długiej przerwy od profesjonalnych meczów. Być może kolejną okazję na występ dostanie już ósmego stycznia w Arabii Saudyjskiej. Wtedy F C Barcelona zagra w półfinale Superpucharu Hiszpanii z Atletikiem Bilbao. W poprzednim materiale bardzo szeroko omówiliśmy sytuację Daniego Olmo i Pau Victora dotyczącą problemów z ich zarejestrowaniem. Jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć, to odsyłam do tego materiału. Wczoraj jednak okazało się, że starania Joana Laporty nie przyniosły oczekiwanych efektów i La Liga oficjalnie odmówiła zarejestrowania obu zawodników. F C Barcelona jeszcze nie składa broni i już poinformowali, że odwołują się do Wyższej Rady do Spraw Sportu, cokolwiek to oznacza. Dziennikarze podają, że jednak władze Barcelony są pewne, że Dani Olmo i Pau Victor będą mogli już zagrać w kolejnym meczu. Media także podały, że wczoraj osobiście Joan Laporta udał się do piłkarzy i przeprosił ich za zaistniałą sytuację.
Marcus Rashford i Alejandro Garnacho mają pod górkę z nowym trenerem Manchesteru United. Ruben Amorim odstawił ich od składu na kilka spotkań. Czy powodem była zła forma, brak porozumienia na treningach i brak chęci, by walczyć o pierwszy skład? W przypadku Rashforda jak najbardziej tak, ale sytuacja Garnacho jest nieco inna. Argentyńczyk miał zignorować trenera, podczas gdy ten przed wejściem na murawę tłumaczył mu, co i jak ma robić. Dwudziestolatek miał się nagle odwrócić i odejść od Portugalczyka. Ponoć też właśnie z tego powodu nie wystąpił w derbach z obywatelami. Daily Mail podało, że osoby związane z Garnacho zaprzeczają tym informacjom, ale wydaje mi się, że może być w tym nieco prawdy. Prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden postanowił odznaczyć dziewiętnaście osób najwyższym cywilnym odznaczeniem w U S A, czyli prezydenckim Medalem Wolności. Jedną z tych osób jest sam Leo Messi, który od kilkunastu miesięcy mieszka no i pracuje w Miami. Messi został wyróżniony za swoje zasługi dla U S A, w tym za zwiększenie popularności piłki nożnej, działalność dobroczynną i, jak możemy przeczytać, po prostu za uczynienie kraju lepszym miejscem do życia. Całe to wydarzenie odbyło się wczoraj w Waszyngtonie w Białym Domu, ale Argentyńczyka na nim nie było. Powodów takiego zachowania nie znamy, no być może miał jakieś inne priorytety, aczkolwiek wydaje mi się, że skoro prezydent prawdopodobnie największego mocarstwa na świecie wręcza ci najwyższe odznaczenie państwowe, to wypada je osobiście odebrać, a przynajmniej tak uważam. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Dajcie znać na dole w komentarzu. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Premier League West Ham United kontra Ipswich Town, a o godzinie siedemnastej trzydzieści bitwa o Anglię. Liverpool kontra Manchester United. W finale Superpucharu Francji Paris Saint-Germain podejmie A S Monaco. W kolejnych meczach jednej szesnastej Copa del Rey zagra Las Palmas, Real Valladolid, Leganes, Real Sociedad czy też Celta Vigo. Natomiast we włoskiej Serie A Monza Cagliari, Lecce Genoa, Torino Parma, a także wielki rzymski hit, czyli A S Roma kontra Lazio. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do końca. Jeżeli w tym momencie po jego obejrzeniu uważacie, że dowiedzieliście się czegoś nowego, to będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie i dołączycie do nas, subskrybując kanał. Miłego dnia i do zobaczenia jutro. Cześć!